Kochani, wszystkie słowa, które tutaj usłyszeliście, są słowami uczestników stacjonarnej grupy rozwoju. Mamy też nagrane wypowiedzi grupy rozwoju online i jeszcze będzie też kilka, które zostaną dosłane nam przez uczestników w indywidualnych nagraniach. Chciałbym zwrócić Wam uwagę, że nasza praktyka, nasza jakość działań związanych z rozwojem osobistym, mój, mój program, który ma ten podstawowy, charakterystyczny wątek Poznając siebie, żyjemy prawdziwie, dostrzegam chęć uczestniczenia wielu ludzi w tym projekcie, dlatego też zbudowaliśmy tę narrację przez webinary, które są nagraniami stacjonarnej grupy rozwoju przyłączonej na grupę rozwoju online. I Grupa Rozwoju Online jest taką grupą właśnie otwartą. Dzięki tym webinarom będziecie mogli się dowiedzieć, jak pracujemy, w jaki sposób poruszamy się w przestrzeni rozwoju osobistego i będziemy też organizowali za pewien czas comiesięczne spotkania online, abym mógł odpowiadać na pytania, które będzie, będą się rodziły, gdy będziecie mieli do czynienia z tym materiałem ujętym właśnie w webinarach. Zachęcam Was do odwiedzenia social mediów, w których jest dużo tych informacji mojego kanału na YouTubie, jak również stronę internetową, na której możecie znaleźć właśnie webinary, o których wspominam. Mam nadzieję, że spotkamy się w maju i że będziecie zachęceni wypowiedziami tych uczestników, którzy zechcieli słowo od serca powiedzieć o tym, co tu się dzieje. Mamy na pewno otwartość do zapisywania się również na spotkania i, i sesje, jeżeli ktoś ma ochotę. Zawsze znajdę czas dla kogoś, kto potrzebuje, aby coś wyjaśnić. Tymczasem bardzo dziękuję za uwagę i za zainteresowanie. Poznając siebie, żyjemy prawdziwie. Do zobaczenia.